はてさて、宇宙人や未来人や幽霊や妖怪や超能力者や悪の組織やそれらと戦う anime 的特撮的漫画的ヒーローたちがこの世に存在しないのだということに気づいたのは相当後になってからだった。
Spędziłem lata na oglądaniu anime i siłą rzeczy zacząłem rozpoznawać co niektóre głosy. Dzięki temu usłyszenie znajomych aktorów głosowych często powoduje u mnie wywołanie zdziwienia bądź podziwu w związku z ich umiejętnościami, albo przez kontrast w zestawieniu z ich poprzednimi rolami. Chciałbym tu przedstawić kilkoro takich aktorów, których bardzo lubię i przeważnie potrafię ich rozpoznać. Nie znaczy to, że są najpopularniejsi albo najlepsi, nie. To są po prostu ci, którzy są ważni dla mnie. Nie przeciągając, zaczynajmy.
あまり人類をなめるんじゃねえ。
Matsuoka Yoshitsugu. To mój najprostszy typ do tego zestawienia. Gość zdobył popularność dzięki Kirito w SAO, odgrywając postać, którą wielu graczy chciałoby być pod takim czy innym względem. Na szczęście Sword Art Online nie jest szczytem jego kariery i Matsuoka mógł odgrywać wiele różnorodnych, często bardziej wymagających ról. Wspominałem o nim już opowiadając o wątku Aincrad w Zanurzmy się w SAO, ale warto ponownie wspomnieć o jego rolach Xiao w Genshin Impact, Betelgeuse w ReZero, poza tym Sora w No Game No Life, Soma w Food Wars. Często dostaje proste role, ale umie pokazać talent aktorski, jak choćby w ReZero, w filmie No Game No Life Zero, czy ostatnio w Lycoris Recoil.
来る。来るぞ。始まり、始まり、始まり。
我と汝が力もて等しく滅びを与えんこと。ドラグスレ
Megumi Hayashibara. W moich oczach prawdziwa gwiazda. Aktorka i piosenkarka, którą prawdopodobnie znacie z tego i owego. Dla mnie to przede wszystkim zadziorna czarodziejka Lina Inverse ze Slayers oraz wesoła Lime ze Saber Marionette J. Ale wielu z was pewnie kojarzy ją raczej jako chłodną, zdystansowaną Rei Ayanami z Evangeliona. Jeśli chodzi o ikoniczne role, to również Faye Valentine z Cowboya Bebopa, Hello Kitty czy Pidgeotto z Pokemonów, no i Jessie. Człowiek przeważnie się nad tym nie zastanawia, ale za tymi wszystkimi stworkami też stoją aktorzy. Choć kariera aktorska Hayashibary jest imponująca, to nie wszystko, bo ma na koncie także wiele znanych z anime utworów, m.in. openingi i endingi do pierwszych Pokemonów, Slayers, Lost Universe, Króla Szamanów. No jest czego słuchać.
面白い。男はやっぱこいつが一番早えよな。後腐れもねえし、ジャンプでもよくやってるし。坂田銀時。服部善蔵、参る。
Tomokazu Sugita. Jeden z pierwszych japońskich aktorów, którego nazwisko zapamiętałem. Dzięki roli Kiona w Melancholii Haruhi Suzumiya spopularyzował typ spokojnego, cynicznego protagonisty, lubującego się w monologach wewnętrznych. W podobny sposób zagrał Yuichiego w Kanon. Ale potrafi też być bardzo energicznym, groźnym osobnikiem, jak na przykład Ragna Bloodedge w BlazBlue, Drakon w Magii. Umie też być jednocześnie zabawny i dramatyczny, Gintoki w Gintamie, Joseph Joestar w JoJo. Kiedy byłem jeszcze stosunkowo świeżym fanem anime, próbowałem nawet naśladować jego grę Kiona. Niby mi przeszło. I mimo to, czasami po obejrzeniu fragmentów Haruhi, naprawdę ciężko mi się powstrzymać.
束の間の平和と退屈をのどかに楽しんでいたのだが、それはまさしく束の間に過ぎなかったらしい。なぜなら、こいつがこんないい顔で笑い出すと、なぜか俺が疲れるからくりになっているからである。
すごい気持ちいい。ねえ、もっともっと飛ばして。
Miyuki Sawashiro. Miyuki ma interesujący głos. Potrafi grać bezbronną, pozornie słabą dziewczynę, która skrywa w sobie siłę i determinację. Za przykłady niech posłużą Sinon z SAO i Raiden Mei z Honkai Impact. Może skrywać wielki bagaż emocjonalny za stoickim obliczem, Iwasawa z Angel Beats, bliźniacza rola Sary z Charlotte, ale w tych dwóch wypadkach odgrywała wyłącznie dialogi. Śpiewała artystka znana jako Marina. Może też być groźna i niebezpieczna. Raiden Shogun w Genshin Impact, Toko Fukawa w Danganronpa. Z pewnością słyszeliście ją niejednokrotnie i nawet jeśli znacie jej głos, jest wysoka szansa, że jej nie rozpoznaliście.
ほら見なさい。やっぱり苗木が犯人なんじゃない。キリギリならそこにいるじゃない。ビンゴ入りました。
歌はいいね。歌は心を潤してくれる。そう感じないか？
Akira Ishida. Podobnie jak Miyuki Sawashiro, aktor z bardzo różnorodnymi rolami. Poznałem go głównie dzięki Slayersom, gdzie odgrywał tajemniczego dwulicowego kapłana Xelosa.
それは秘密です。
Ale wielu z was może kojarzyć go raczej jako początkowo niestabilnego, ale z czasem bardzo opanowanego władcę piasku, Gaarę. Podobnie jak Leslie Nielsen, odgrywa nie tylko dramatyczne role, ale potrafi być również absolutnie
Kompletnym kretynem.
ズラじゃない。
Głos tego gościa pasuje do bardzo enigmatycznych osobowości. Poza wspomnianym Zelosem, do tego opisu najbardziej pasuje jeszcze Otto Apocalypse z Honkai Impact. I zupełnie szczerze, kiedy słyszę go jako Ayato w Genshinie, mam wrażenie, że w dowolnej chwili może dźgnąć protagonistę jakimś nożykiem ukrytym w tym kubku z tapioką.
おはようございます。
Wynocha mi z tym uśmieszkiem, ty wężu, mam cię na oku.
僕もそう思う。君たちはまさしく生まれる世界を間違えた。ならば僕が生まれ直させてあげよう。
Rie Kugumiya. Ta aktorka specjalizuje się we wszystkim. Jeśli nigdy jej nie usłyszeliście, to chyba za mało gier i anime słuchacie po japońsku. Ostatnio imponuje mi tym, jak w głosie odgrywanej przez nią Kiany Kaslany słychać, jak bardzo ta postać dojrzewa w miarę postępów w fabule Honkai Impact.
キアナのターン。審判の時は来た。審判の時は来た。
Za mało znana rola? Proszę bardzo. Alphonse Elric z Full Metal Alchemist, Ognisto Okashana, Kagura z Gintamy, Taiga z Toradory, Happy z Fairy Tail oraz Eden Zero, Louis z Zero no Tsukaima. Jest tego więcej i aktorka cieszy się sporym wzięciem w branży do tej pory.
よそ者、お前たちの旅はここまでだ。
I jako dodatek specjalny para polskich aktorów: Jarosław Boberek i Barbara Kałużna. Albo Marian i Barbara z reklam Media Expert.
To jest telewizor, jaki wielki ekran, co?
No, super Marian, wreszcie będzie wszystko widać. I ten, i 4K Ultra HD.
Patrz, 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 patrz tutaj. 700 złotych taniej.
No wiadomo, Media Expert.
Boberka nie trzeba chyba nikomu przedstawiać. Jeśli oglądacie coś z polskim dubbingiem, jest tak z 70% szansy, że go tam usłyszycie. W co najmniej jednej roli. To Król Julian, Kaczor Donald, Stitch, Nathan Drake, Alfred. Na czytaniu jego strony na Dubbingpedii spokojnie spędzicie kilka godzin. Barbara Kałużna nie ma takiej filmografii jak wcześniej wspomniany Król, ale ilekroć ją słyszę, nigdy nie zawodzi. Zacząłem ją kojarzyć przede wszystkim dzięki Lei w Diablo 3, ale jako Kuvira w Legendzie Korry jest równie dobra.
Co z ciebie za awatar? Wstawaj! Pokaż mi, co potrafisz!
A słyszeliście Ashe w League of Legends? To też ona. Zaraz, to odcinek z serii Brzmienie Anime? A proszę bardzo, oboje mieli swoje epizody w anime. Pan Boberek był Drago w Bakuganie oraz Ulrikiem w Smile Precure, albo raczej w jego Netflixowej wersji Glitter Force, które swoim wykonaniem cenzury może powalczyć z Jetixowym Naruto. A pani Kałużna to głos Komajiro z Yokai Watch i pani Osono w Podniebnej Poczcie Kiki. Widząc, jak Netflix wciąż zleca dubbingi do anime, mam wrażenie, że możemy jeszcze nie raz usłyszeć tych dwoje w kolejnych tytułach.
I na tym kończę swoją krótką listę. Dajcie znać, na ile kojarzycie wspomnianych przeze mnie aktorów, podzielcie się swoimi ulubionymi, zwróćcie mi uwagę, jeśli gdzieś się pomyliłem i oczywiście subskrybujcie, a może dobiję wreszcie do liczby 500 subów. To na razie tyle, do następnego, Pawonashi bez odbioru.
ねえ、今まで君のいた場所はどんな風に素敵だったの。